Verstappen do Alpine? Nawet takie sugestie zaczynają się pojawiać. Dlaczego Russell tak długo czeka na kontrakt i dlaczego Ferrari znowu ma się poprawić? I to całkiem sporo. O tym będę mówił w najnowszym ósmym biegu, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Jedziemy. Słuchajcie, spokojnie, bo to nie jest reklama, nie denerwujcie się. To jest cel charytatywny. A ja siedzę w wyjątkowym samochodzie, bo słuchajcie, to jest jedna ze stu takich Alf na świecie. Alfa Giulia, jedyna prawdopodobnie w ogóle w Polsce i Wy ją teraz możecie zdobyć. Swoją drogą, no, jest to jakiś okrutnie piękny samochód. Jak ją możecie zdobyć? Zobaczcie link pod tym filmem, tam jest licytacja tego samochodu. I jeśli chcecie wziąć w takiej licytacji udział, no to śmiało, bo to wszystko idzie na szczytny cel. To wszystko idzie, słuchajcie, na Fundację Lepszy Start. Ta fundacja pomaga dzieciom i dorosłym w spektrum autyzmu. W tym momencie buduje dom dla osób dorosłych w spektrum autyzmu. Dom na zawsze, tak nazywa się ten wspaniały projekt. Więc serio, jeśli jesteście w stanie ten samochód licytować, jeśli macie takie możliwości, to to też jest no, dosyć wyjątkowa szansa, żeby w ogóle takie auto zdobyć. Jeśli nie, to ja Wam też podrzucę link, żebyście w jakikolwiek inny sposób mogli tę fundację wesprzeć. Zrezygnujcie dzisiaj z kawki, z jakiegoś browarka czy innych głupot. Pomóżcie dzieciaczkom, kochani, no bo kto ma pomagać, jeśli nie my. Gorąco Was do tego zachęcam, a teraz już przechodzę do tych informacji ze świata Formuły jeden. A wracając do świata Formuły jeden, przenosimy się od razu do Arabii Saudyjskiej, no bo tam odbędzie się ten trzeci z rzędu wyścig w tym trójkąciku wyścigowym. No i to jest weekend, na który Red Bull mocno czeka, bo ma nadzieję, że będzie dużo, dużo lepiej niż było w Bahrajnie. Charakterystyka toru będzie im sprzyjała, szybkie zakręty, gładki asfalt, lepiej obchodzący się z oponami, więc jest to jakaś szansa, żeby było lepiej niż w przypadku Verstappena w Bahrajnie, walka o jakieś tam czwarte, piąte, szóste, siódme miejsce. Oni wciąż marzą o tym, żeby poprawić ten samochód, żeby dać Maxowi samochód, którym da się walczyć w ścisłej czołówce, walczyć o podia, walczyć być może o zwycięstwa, bo ostatnio znowu, który to już raz i który to już raz ja mówię o tym w tym programie, że no, Helmut Marko znowu dał do zrozumienia, naprawdę sytuacja robi się poważna, jeśli chodzi o obecność Maxa w tym zespole. O tym za chwilę nieco więcej. W zeszłym roku to był wyścig na jeden pit stop, w tym roku no, pytanie, jak będą wyglądały ostatecznie warunki, no i jak z tym asfaltem będą radziły sobie dosyć miękkie mieszanki przywiezione przez Pirelli, bo będziemy tutaj mieli C trzy, C cztery i C pięć. Bardzo też jestem ciekawy w ten weekend, jak odnajdzie się Lando Norris po tym, co wydarzyło się w Bahrajnie. Delikatnie mówiąc, tam jego nastrój nie był najlepszy. Nie najlepiej, wydaje mi się, przyjął to, co zrobił z nim w ten poprzedni weekend Oscar Piastri, ale do Norrisa i tego, jak jego zachowanie ocenia Sebastian Vettel, a ciekawie ocenia, jeszcze sobie dzisiaj przejdziemy. A teraz przechodzę do tego, czym chyba najbardziej w ostatnich dniach żyje formułkowy internet i nie tylko, bo w padoku też mnóstwo tych informacji krąży. Max Verstappen, co zrobi? Czy odejdzie z Red Bulla po tym sezonie, czy nie? Jak dużo jeszcze szans w tym sezonie da swojej ekipie, w której jest od początku swojej kariery niemalże, i ile będzie miał cierpliwości, w którym momencie zacznie bardzo mocno flirtować z rywalami. I pytanie tutaj do Was, gdybyście mogli mu coś doradzić, gdzie waszym zdaniem powinien w tym momencie dzwonić Max Verstappen? Czy powinien dzwonić do Mercedesa, do Toto Wolffa, z którym jakieś rozmowy już przecież w poprzednich latach były? Tak twierdzi choćby Juan Pablo Montoya, że Mercedes to jest dla niego najlepszy w tym momencie kierunek. Ostatnio były plotki o Astonie i te plotki cały czas też będą krążyły, bo to jest związane oczywiście z Adrianem Neweyem, z tym, jak wielkie plany wobec tej ekipy ma cały czas Lawrence Stroll. To wiąże się też być może z Arabią Saudyjko, Saudyjską, z Saudyjczykami, którzy chcieliby coraz więcej w Formułę jeden inwestować i to też mieć może mieć, to może, może mieć wpływ na Maxa Verstappena. O tym też jeszcze za chwilę ten wątek rozwinę, ale zobaczcie, co mówi Ralf Schumacher na temat przyszłości Verstappena. On często nie trafia ze swoimi przewidywaniami, ale to jest ciekawa sugestia. Schumacher mówi, spójrzcie na Alpine. Nikt o tym nie mówi, a to może być ciekawy kierunek dla Verstappena, bo zobaczcie, że jest tam Briatore, któremu można wiele zarzucić, ale nie to, że jest obrotny w świecie Formuły jeden i pewne rzeczy potrafi rozwiązywać trochę w stylu Helmuta Marko, z którym Verstappen świetnie się dogaduje, i będą tam silniki Mercedesa od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Alpine to jest ekipa, która zdaje się wykonywać teraz rzeczywiście kroki do przodu, zdaje się poprawiać. Jeśli tam wsadzą dobry silnik, a taki teoretycznie ma być silnik Mercedesa od przyszłego sezonu, no to kto wie, gdzie ta ekipa wywinduje swój poziom, więc zdaniem Schumachera być może Alpine mogłoby być też na horyzoncie Verstappena. Ja osobiście radziłbym mu w ogóle się nie zastanawiać, tylko dzwonić do, do Wolffa i dogadywać tylko, którego z kierowców zwolnić, czy Antonellego, czy Russella, a to wcale nie jest taka łatwa, łatwa sprawa, no bo właśnie, być może musi śpieszyć się Max Verstappen. Co prawda George Russell, do niego sobie teraz przejdziemy, nie ma jeszcze kontraktu podpisanego i ciekawie tę sprawę opisał portal Sky Sports w odniesieniu też do, do komentarzy ich dziennikarzy.
Kontrakt Russella wygasa z końcem tego sezonu. I zobaczcie, inne ekipy robią jakieś ruchy wyprzedzające. McLaren już dużo wcześniej podpisał Norrisa na dłużej, podpisał też Piastriego również bardzo długi kontrakt. No, Red Bull z Verstappenem do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Ferrari zablokowało sobie Leclerca na, na dłużej, ale właśnie Ferrari też w pewnym momencie długo nie podpisywało nowego kontraktu zarówno z Leclerciem, jak i z Sainzem. Ostatecznie Leclerca podpisali, no a Sainza właśnie nie. Czekali na Hamiltona, tak jakby Fred Vasseur wiedział, że w pewnym momencie jest na to, na to szansa i długo nie dawał tego nowego kontraktu Sainzowi, aż w końcu po prostu go pożegnał. No i co teraz robi Mercedes? No być może Mercedes też czeka i dlatego tego kontraktu z Russellem jeszcze nie ma. To oczywiście jest jakaś dywagacja i wcale tak może nie być, bo Russell twierdzi, że nie no słuchajcie, ostatni kontrakt dwadzieścia cztery godziny, przybite piąteczki i my się z Toto bez problemu dogadaliśmy i teraz będzie podobnie, no ale jednak nie ma co ukrywać. Russell tego kontraktu wciąż nie ma, w drugim fotelu jest gość, którego głupio byłoby wysadzać po jednym roku, tym bardziej, że na razie dobrze się spisuje. Russell też się dobrze spisuje, ale czeka tam być <laughs> może na kontrakt Max Verstappen. I też co ciekawe, zwróćcie uwagę, że brytyjscy dziennikarze, którzy no raczej lubią George'a Russella, nie ma co ukrywać, dziennikarze na czele z Tedem Kravicem czy Martinem Brundlem, no, czyli takimi dziennikarzami, którzy są bardzo dobrze poinformowani w świecie F jeden, oni nie mają wątpliwości, mówią, jeśli Verstappen rzeczywiście będzie chciał przejść do Mercedesa, to Russell, niezależnie jak będzie szybki w tym sezonie, będzie po prostu zagrożony. I mamy cały czas duże zamieszanie też informacyjnie wokół tego tematu. Ostatnio Autosport napisał, że Russell jest blisko podpisania dwuletniego kontraktu, nowego dwuletniego kontraktu, a według informacji Sky Sports wcale tak nie jest. Wcale nie jest blisko tego <laughs> nowego kontraktu. Dzieje się sporo, na miejscu Russella trochę bym się chyba jednak martwił, a z drugiej strony, no co on więcej może zrobić? Wykonuje w tym sezonie na razie być może, znaczy no, no, no najlepszą, jeśli sobie spojrzymy na, na przekrój wszystkich zawodników i na to, jak mało popełnia błędów on i jego zespół, są bardzo regularni, być może najlepszą robotę, poza takim Piastrim, ale nie no, Piastrimu też się błędy przydarzały, a Russellowi praktycznie te błędy się w tym sezonie nie zdarzały. Jedne kwalifikacje mu, mu nie wyszły. Dobra, może z tym, że jest najlepszy w tym sezonie, na razie to, to przesadziłem, ale na pewno to jest po prostu topka, topek, więc cóż więcej ma zrobić? No ale Formuła jeden jest w takich sytuacjach również, a może przede wszystkim w takich po prostu bezlitosna. No a w Red Bullu, co się dzieje w Red Bullu? W Red Bullu walczą, żeby jak najszybciej ten samochód poprawić. No i pogrzebałem trochę i poszukałem wypowiedzi, co tam się takiego dzieje w tej ekipie, że samochód po prostu jest wolny w tym momencie i w wielu sytuacjach Verstappen, nawet Verstappen nie jest w stanie z niego wykrzesać zbyt wiele. No największy problem to zjadanie opon, nadmierna degradacja tych opon w momencie, gdy zawodnicy chcą cisnąć, gdy chcą jechać na limicie. A w tym sezonie, jeśli chcesz być z przodu, to nie ma takiej przewagi Red Bull, żeby sobie w niektórych sytuacjach odpuścić. No nie, to jest cały czas jazda na, na limicie. Trzeba poprawić degradację opon, więc no, trzeba między innymi popracować w tunelu aerodynamicznym, ale tu się pojawia właśnie duży problem Red Bulla. Ten tunel aerodynamiczny tej ekipy jest już bardzo, bardzo, bardzo przestarzały. Nowy będzie dostępny w okolicach dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Kończy się tam budowa tego tunelu. No i Christian Horner mówi, że jest problem generalnie z tym, co mają teraz do dyspozycji i tu znowu słowo klucz, które często w Formule jeden powtarzamy, korelacja. Jest problem z tą korelacją danych, które są w tunelu aerodynamicznym, a które są później na torze. W sensie nie pokrywa się to, co się dzieje w tunelu, z tym, co dzieje się później na tym czy innym obiekcie. Takie problemy w poprzednich sezonach mieli w Ferrari, mieli w Mercedesie. Widzieliśmy, jak się to przekładało na, na wyniki i teraz też to się pojawia w Red Bullu. Oczywiście jest cały szereg innych problemów, które też się w tym roku pojawiły, no choćby ostatnio ta akcja z pit stopami. Wciąż nie mamy jasnego wytłumaczenia z Red Bulla, co tam się takiego wydarzyło. Być może w ten weekend nieco więcej zdradzą, ale piętrzą się tam te problemy i tak jak na miejscu Russella trochę bym się martwił o swoją przyszłość w Mercedesie, to na miejscu Christiana Hornera trochę bym się <laughs> martwił o przyszłość Maxa Verstappena w tej ekipie. Ale to też jest Red Bull, który czasami potrafił zrobić coś magicznego, który czasami potrafi przez noc zmienić kompletnie swój samochód, więc może jeszcze coś wymyślą. Ale czas ucieka i ta strata do McLarena, jeśli chodzi o, o tempo w przekroju całego sezonu, no jest po prostu duża. Wspomniałem Wam o tym, że być może Saudyjczycy tutaj będą mieli jakieś połączenie z karierą Maxa Verstappena i z jakimś jego ewentualnym ruchem transferowym. No to rozwinę trochę ten temat, bo przy okazji piątej już, możemy powiedzieć, rocznicowej, takiej jubileuszowej wizyty Arabii Formuły jeden w Arabii Saudyjskiej pojawiło się trochę wypowiedzi ludzi, którzy w Arabii Saudyjskiej odpowiadają za wydawanie gigantycznych pieniędzy, bo pieniędzy tam nie brakuje. No i plany tam są związane z Formułą jeden naprawdę duże. Po pierwsze, w końcu będą chcieli się przenieść na ten nowy, futurystyczny, kosmiczny tor z tymi zakrętami na tam którymś setnym piętrze, na takiej wysokości chyba ma być <laughs> jeden z zakrętów. W okolicach dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku ponoć ta przeprowadzka jest możliwa, zdaniem The Race. To są takie ostatnie informacje z Arabii Saudyjskiej i generalnie Saudyjczycy mówią, że my chcielibyśmy mieć dwa wyścigi. Jeśli Formuła jeden się zgodzi, to my najchętniej dwa wyścigi w sezonie u siebie przyjmiemy. Myślę, że kwestia pieniędzy i kwestia dogadania, podejrzewam, że jest na to całkiem spora, spora szansa, więc to jest jedna rzecz, o której cały czas o tej ekspansji w Arabii Saudyjskiej myślą, no ale dają też do zrozumienia i takie wypowiedzi też się pojawiły, że coraz bardziej szykują się do tego, żeby mieć swój zespół w Formule jeden. No i wiedzą, że wejście tak po prostu z nowym projektem jest trudne, co widzimy po, po Cadillacu, jaka to jest długa droga do a najpierw uzyskania akceptacji, a później budowy tego, tego wszystkiego. Dużo łatwiej jest po prostu kupić jakąś ekipę. Kogo można kupić? Teoretycznie można kupić Haasa, można pójść do Gene'a Haasa, szefa tej, właściciela tej ekipy, położyć dobre pieniądze na stół, a z tym nie będzie w Arabii Saudyjskiej problemu i po prostu sobie tę ekipę przejąć. Ale pojawia się też, już kiedyś się pojawiały takie informacje, teraz znowu wracają. La Gazzetta dello Sport między innymi ostatnio też takie informacje podawała, że toczą się rozmowy jakieś z Astonem Martinem. No, zresztą Saudyjczycy też w samego Astona są zaangażowani, mają część udziałów w, w tej marce i ponoć Lawrence Stroll nie jest zamknięty na to, żeby ich pod swoje skrzydła jeszcze chętniej przyjąć, przyjąć też parę większych przelewów od Saudyjczyków. No i wtedy mielibyśmy na przykład Saudi Arabia F jeden Team i wszyscy byliby zadowoleni. Mieliby u siebie Newey'a, wielką gwiazdę i być może wtedy za jakieś chore pieniądze ściągnęliby po prostu do siebie Maxa Verstappena. To nie jest wcale taki wykluczony scenariusz. No ale dobra, to jest przyszłość. Na razie skupmy się na tym najbliższym wyścigu w Arabii Saudyjskiej. Wciąż jeszcze na torze, zresztą całkiem ciekawym w Jeddzie. Zahaczyłem trochę o Astona Martina. Niektórzy pytają, co się dzieje z Fernando Alonso, czemu on się tak pałęta w końcówce stawki, czy to jest jakiś kryzys wieku średniego, a może on już po prostu się skończył. Takie teorie czasami też padają. Co się w ogóle dzieje z Astonem, że ta ekipa gdzieś tam też się pałęta po prostu na tyłach, ale Fernando cały czas wiarę w ten zespół, w ten zespół ma bardzo dużą. Na spotkaniu z na spotkaniu zorganizowanym przez Aramco w Arabii Saudyjskiej, Aramco jeden ze sponsorów większych w ogóle w, w Formule jeden, Fernando, który obok Lawsona i Bortoleto jest jedynym kierowcą, <laughs> który nie zdobył w tym sezonie jeszcze żadnego punktu, powiedział, że jesteśmy gdzieś w połowie tej całej podróży, którą wspólnie zaczęliśmy i myślę, że Aston Martin, że my wygramy w końcu tytuł Mistrzów Świata. Więc tam cały czas jest pełen spokój. Choć myślę też, że po prostu tam wajcha jest tak mocno już przestawiona na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty, że wszyscy trochę są pogodzeni z tym, co dzieje się w tym roku. Pytanie, czy jest tak w stu procentach pogodzony Lawrence Stroll, bo Motorsport kropka com informował, że bywają takie poniedziałki w tym sezonie, że jest dosyć nerwowo w biurze Astona, że są tam trudne rozmowy przeprowadzane i jednym z uczestników tych rozmów jest właśnie Lawrence Stroll, no, który wolałby jednak, żeby jego ekipa nie była jedną z najgorszych jak na razie w tym sezonie, bo tak rzeczywiście jest. Mają w ekipie Newey'a, ktoś powie, no to, to czemu on po prostu nie zbuduje, nie poprawi tego, tego samochodu, no ale on potrzebuje czasu, sam o tym mówił, potrzebuje czasu, żeby się w tej ekipie zaklimatyzować, żeby to wszystko poznać, żeby poznać ludzi, których ma do dyspozycji, wszelkie narzędzia, no i czasu na to, żeby zbudować dobry sezon na dwa tysiące dwudziesty szósty wcale tak dużo nie ma, więc to jest jego teraz główny obszar, na którym się się skupia, a w Astonie dużo rzeczy na razie nie działa w tegorocznym samochodzie. Wolne i średnie zakręty to jest chyba ich największy problem, na to mocno narzekał Alonso. Teoretycznie Arabia Saudyjska trochę im może pomóc, może nawet jakaś szansa na punkty tutaj, tutaj wystąpić przy dobrym, przy dobrym weekendzie kierowców, ale wciąż no to jest ekipa, która raczej na stałe będzie w tych bardziej dolnych rejonach środka stawki niż w tych, w tych górnych. Ale co do samego Alonso, myślę, że spokojnie, że to nie jest koniec Fernando. Myślę, że on ma też taki mindset, takie nastawienie, że jak nie ma dobrego samochodu, kiedyś już o tym mówiłem, jak nie ma dobrego samochodu, to, to sobie będzie jeździł tam po cichu w tym środku stawki, ale ma na horyzoncie ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok, ma dużą wiarę w Newey'a i no i właśnie dużą wiarę, sam o tym mówi, że będą w stanie zdobyć tytuł Mistrzów Świata i to dla Alonso pewnie będzie też ostatnia szansa na, na takie osiągnięcie w Formule jeden. Za rok wszystko tak naprawdę będzie jasne, czy w ogóle jakakolwiek jest na to szansa. Pogadajmy sobie o Lando Norrisie, wróćmy sobie do tego, co mówił po ostatnim weekendzie, a w zasadzie też w jego trakcie. Bardzo krytycznie podchodził do, do siebie, do swoich wyników w sobotę, z taką trochę małą wiarą, a nawet bardzo małą wiarą, nie no nie trochę, bardzo małą wiarą podchodził do tego, co ewentualnie da się zrobić w niedzielę. Mówił, że no nie no, Oscar to po prostu w niedzielę wszystkich zdubluje, ja ewentualnie mogę powalczyć o o drugie miejsce i, i mówiłem wam, że, że moim zdaniem takie podejście nie do końca może się sprawdzić na dystansie całego sezonu, że jednak trzeba mieć dużo tego, tego zaparcia, tej, tej wiary i trochę mnie te wypowiedzi zmartwiły w kontekście tego, jak, jak ta walka o tytuł Mistrza Świata w przypadku Norrisa miałaby wyglądać, ale Sebastian Vettel mówi spokojnie, wręcz zwraca uwagę, że, że to dobrze, że Norris tak mówi. Myślę, że to dobry kierunek, bo jesteśmy po prostu normalnymi ludźmi. Mamy normalne problemy, jak każdy. Bohaterstwo jest okej, ale jego częścią jest też to, że potrafisz mówić o swoich trudnościach i słabościach. Dla mnie to świetna zmiana, coś, co warto obserwować. To są właśnie prawdziwe autorytety. Nie uważam, żeby takie słowa były oznaką słabości. Jasne, niektórzy będą to krytykować, ale jeśli spojrzeć szerzej, to jest to po prostu postęp. Pytanie do Was, czy Wy uważacie, że, że to jest okej w kontekście właśnie walki o tytuł Mistrza Świata? Bo, bo ja co do zasady się zgadzam ze słowami Sebastiana Vettela. Nie ma co przesadzać z jakimś nadmiernym bohaterstwem, trzeba mówić o swoich słabościach i to jest super, że też faceci się otwierają w tych czasach i, i nie trzeba udawać, że i, i, i twierdzić, że nie no, tam faceci nie płaczą i tak dalej. No nie, bullshit, totalnie, totalnie się z tym nie, nie zgadzam. Ale jednak jest, wydaje mi się, różnica pomiędzy przyznaniem się do błędu i mówieniem o słabościach, a jednoczesnym przyznawaniem, że nie, no ja to już nie mam szans, jutro w ogóle o nic powalczyć, koniec szans na cokolwiek w ten, w ten weekend, w kontekście walki o tytuł Mistrza Świata w Formule jeden.
No tutaj wydaje mi się, to jest dosyć <laughs> ważne jednak, żeby mieć inne nastawienie, mówienie o słabościach ok, ale jak walczysz o tytuł mistrza świata, to, to, to takie podejście moim zdaniem nie do końca będzie działać na twoją korzyść. Dajcie znać, co, co myślicie. I swoją drogą z tym Norrisem to też nie przesadzajmy. To na razie był jeden bardzo nieudany weekend Norrisa z tych czterech. Chiny były średnio udane, ten był bardzo nieudany, ale wciąż, będę to przypominał, ten sezon jest bardzo, bardzo, bardzo długi i może być jeszcze tak, że na jakimś etapie Piastri po prostu zacznie od Norrisa jeszcze te bęcki dostawać. Nie stawiałbym już teraz na pewno wielkiej fortuny na to, że na pewno Piastri ten tytuł zdobędzie. dwadzieścia wyścigów do końca. Mnóstwo się tu jeszcze może wydarzyć. I segmencik o Ferrari, kochani, na, na koniec. Najpierw Fred Vasseur, który mówi, że okej, to jest świetnie, że Lewis mówi o tym, że musi jeszcze trochę się tego samochodu nauczyć, że musi trochę zmienić swój, swój styl jazdy, ale dodaje też, my będziemy pracować nad tym, żeby ten samochód trochę przystosować do tego, jaki styl jazdy ma Lewis, ale on też musi zrobić krok w naszą stronę. Na szczęście pomiędzy nami wszystko się dobrze układa, to jest, to są konstruktywne rozmowy. Doceniłem to, w jaki sposób Hamilton wypowiadał się w sobotę, a był też bardzo, bardzo krytyczny. Taki miałem wrażenie trochę zrezygnowany po tych kwalifikacjach i Vasseur mówi, zobaczcie, jaki psycholog, ale zrobiłem wszystko, żeby pchnąć go w odpowiednią stronę i w niedzielę był już w naprawdę dobrej formie. No nie tylko śmieszek, ale też zobaczcie, jaki pedagog i, i wychowawca, no ale troszkę sobie śmieszkuję, ale rzeczywiście ta, ta, ta zmiana nastawienia Hamiltona pomiędzy sobotą a niedzielą była dosyć duża. Pytanie, na ile wynikało to z tego, że trochę lepiej samochód się spisywał w niedzielę i po prostu był lepszy, lepszy wynik, a na ile z takiego wsparcia Vasseura. No i ja wam też trochę wsparcia, wam, czyli kibicom Ferrari teraz wyślę. Być może to w ogóle powinienem zrobić taki stały element tego programu, czyli nadzieja. Nadzieja to jest słowo klucz w przypadku Ferrari w tym sezonie, no ale wiem, że to ciągle powtarzam, ale znowu, znowu mamy takie bardzo pozytywne nastawienie włoskich mediów przed tym weekendem. Trochę się zmieniła tam narracja, nie ma takiego rypania Ferrari po prostu i mówienia, że jest tylko źle i w ogóle wszyscy mają odejść. Nie, na razie jest ten etap wsparcia dużego. La Gazzetta dello Sport mówi, że słuchajcie, po pierwsze, dane zebrane przez inżynierów Ferrari po Grand Prix Bahrajnu pokazują, że okno operacyjne tego samochodu było tam niemal dwa razy lepsze, dwa razy szersze niż tydzień wcześniej w Su- na torze Suzuka. Więc super. No i La Gazzetta pisze, nowa podłoga wprowadzona w Bahrajnie zadziałała i zadziałała naprawdę e, okej. Ale w Arabii Saudyjskiej ma być jeszcze lepiej. Zobaczcie. Nowa specyfikacja pozwala na jeszcze bardziej przewidywalne osiągi w znacznie szerszym zakresie warunków i La Gazzetta pisze, że okno operacyjne może się powiększyć aż o trzydzieści procent względem Bahrajnu. Pff, no to słuchajcie, to, to naprawdę to brzmi bardzo dobrze. Nadzieja jest spora.
Trochę sobie znowu śmieszkuję, ale no jest ta poprawa w Ferrari. Było lepiej w, w Bahrajnie, nie ma co ukrywać, było lepiej w kwalifikacjach. Leclerc ostatecznie pokaże dla Russella w pierwszym rzędzie, więc no nie ma co się śmiać. Nadzieja jest, trzeba ją tylko wykorzystać. No i też Hamilton z wyścigu na wyścig będzie miał coraz mniej taryfy ulgowej i, i, i coraz mniej będziemy przyjmować tłumaczenie, że musi się przyzwyczaić. On sam mówił, że takie bezpieczne sześć miesięcy, bezpieczne pół sezonu, okej, pół roku, pół roku czy pół, pół sezonu, no przyjmijmy, że pół sezonu. Tyle potrzebuje, żeby wjeździć się w nowy samochód, więc no teoretycznie jeszcze ma dużo czasu, ale dobra, siedmiokrotny mistrz świata, więc dajmy mu trochę, trochę mniej. Cztery wyścigi miał, dajmy mu jeszcze kilka, ale no trzeba po prostu przywozić dobre wyniki i, i tyle. Wszystkiego dobrego Wam, kochani, przy okazji życzę na, na święta. Odcinek po Grand Prix Arabii Saudyjskiej pojawi się najpewniej w poniedziałek, jakoś wieczorem, tak, tak podejrzewam. Nie będzie go w niedzielę w nocy, bo po prostu przez święta się z tym nie wyrobię. Odpoczywajcie, oglądajcie Formułę jeden i wkrótce się tutaj widzimy. Trzymajcie się, cześć, cześć.